Cześć, witajcie w kolejnej części vloga Moje 5 minut. W sumie to jest już bardzo późno, w zasadzie jak to mówiłem kilkukrotnie, już jest jutro, a nie dzisiaj. Ale vloga trzeba nagrać, a dla mnie dzień kończy się, jak idę spać, więc mam jeszcze trochę czasu. Dlatego zapraszam do kolejnego vloga dotyczącego modelowania aplikacji CatchTheFlow, a raczej projektu CatchTheFlow, nad którym pracuję. Ustawię sobie moje kolejne 5 minut i do dzieła. Dzisiejszy odcinek także będzie poświęcony tak naprawdę poprawkom, czyli łączeniu zdarzeń. Tak jak to miało miejsce wczoraj. I tu mamy też takie zdarzenie, które powinno być jeszcze spięte z kilkoma miejscami. Tylko jestem ciekaw, czy mogę sobie tak to powyciągać. Może tak się uda. Czyli, że wyciągam kolejne zdarzenie i ono będzie bardzo daleko. Aktualizacja długości czasu pracy. I to jest to miejsce. Więc to zdarzenie znika. W sumie mogłoby to być takie samo. Tylko czy to można złączyć? Tego już nie wiem. Tak, żeby było wiadomo, że to jest jedna. Jedna linia. I jeszcze gdzieś mamy zasilenie takiego zdarzenia.
Aktualizacja długości czasu pracy. Może teraz dla odmiany tak zrobię. Czyli przeciągnę w tę stronę, żebyśmy mieli po prostu już ewidentnie zasilanie z tego konkretnego miejsca. Ale coś tutaj się zgubiło. Jest linia i ta linia musi się gdzieś tu skrywać. Czyżby to była ta? Tak. Więc mamy tutaj spięcie, mamy kolejne i takie same sytuacje będą miały miejsce na przykład tutaj, że mamy zakończenie, to tak naprawdę będziemy mieli źródło do tego widoku. I to sobie jakoś tak też ładnie może, o, może tak, ale to się dziwnie zawija. Teraz widać ewidentnie, że jest to spięte ze sobą. Zakończono blok pracy, zakończono blok pracy, więc tu też będzie duplikat do tego miejsca. Uda się przyciągnąć, czy się nie uda? Dobrze, to może jednak stąd wyjdę. Mamy kolejny tutaj przypadek taki, gdzie poprawka była wymagana. Rozpoczęto, rozpoczęto, czyli będą jeszcze na pewno jakieś inne. Rozpoczęto odtwarzanie dźwięku pracy.
Także będzie kilka poprawek w modelach. Jeszcze do wykonania. Rozpoczęto odtwarzanie dźwięku pracy. A nie, to od tego nie będzie, tylko będą sugestie, short breaki i long breaki. Zakończono blok pracy, blok krótkiej przerwy. Zakończono blok krótkiej przerwy. To mamy tutaj. I czas minął. Także popełniłem kilka gaf w czasie modelowania poprzedniego. Adam mnie nakierował. Nie wiem, czy do końca poprawnie. Myślę, że już na pewno jest lepiej, że mamy po prostu ten zamknięty flow, nie ma przerw i luźno latających zdarzeń bez tak naprawdę ich źródła, czyli komend, czyli jakiejś intencji użytkownika czy systemu. Więc troszkę poprawek będzie. A na dzisiaj już kończę, bo w sumie jest bardzo późno i oczywiście w okresie świątecznym życzę wesołych świąt i do usłyszenia jutro. Na razie.